Siódmego maja w Dworze Zieleniewskich odbył się benefis siedemdziesięciolecia działalności społeczno-kulturalnej i artystycznej Tadeusza Trębacza z Młoszowej, obecnie mieszkającego w Żywcu.
Tadeusz Trębacz, który z tej ziemi się wywodzi, a który całe dorosłe życie spędził na Żywiecczyźnie i dla tego regionu niezwykle się zasłużył. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Młoszowej, w powiecie Chrzanów. Uczęszczał do miejscowej szkoły podstawowej, a liceum ogólnokształcące skończył w Chrzanowie. Później studiował w Krakowie, przez krótki czas był nauczycielem, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku związana jego praca zawodowa była z regionem Podbeskidzia i ziemi żywieckiej. Pracę na Żywiecczyźnie rozpoczął w Żywieckim Domu Harcerza, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku był kierownikiem referatu kultury Prezydium Powiatowej Rady Narodowej w Żywcu, a potem w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dyrektorem Wydziału Kultury i Sztuki Urzędu Wojewódzkiego w Bielsku-Białej. Pan Tadeusz jest, or-, był organizatorem, pomysłodawcą, wykonawcą wielu przedsięwzięć w dziedzinie kultury, jej upowszechniania. Dzięki niemu między innymi powstała w Żywcu Państwowa Szkoła Muzyczna, był założycielem i dyrygentem Miejskiej Orkiestry Kameralnej oraz obecnego tutaj chóru Akord. To on rozpoczął w Żywcu organizację Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Jest pomysłodawcą, wieloletnim organizatorem jednych z najważniejszych imprez, które są niewątpliwie najważniejsze dla kultywowania, krzewienia kultury ludowej naszego regionu i kraju. A mowa tutaj o Festiwalu Folkloru Górali Polskich oraz przeglądu zespołów kolędniczych i obrzędowych Żywieckie Gody. Przedstawiłam Państwu tylko niektóre zasługi pana Tadeusza Trębacza dla kultury, dla życia społecznego, dla całego regionu Żywiecczyzny, no i myślę, że nie tylko regionu Żywiecczyzny. A jego docenieniem wkładu, jego pracy są liczne odznaczenia, medale, dyplomy, które otrzymał, jak choćby wymienię tutaj Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Nagrodę Artystyczną Ministra Kultury i Sztuki, Nagrodę imienia Władysława Orkana, odznaczenie Zasłużony dla Województwa Śląskiego i Związku Nauczycielstwa Polskiego, czy wpisy do Księgi Honorowej Miasta Żywca Księgi Honorowej Zasłużonych Ludzi Ziemi Krakowskiej i Złotej Księgi Miasta Żywca. A tak jak już mój przedmówca wspomniał, przywitał Państwa chór Akord z Żywca, który został właśnie założony przez pana Tadeusza Trębacza. No i tym samym zapraszamy na spotkanie z pieśnią, muzyką, no i autorem, założycielem licznych instytucji i zespołów na Żywiecczyźnie oraz autorem książki zatytułowanej Hej ode wsi do miasta, którą też tutaj Państwu przedstawimy.
Pozostawił matkę i rodzinny kraj i powędrował w świat. Czemu tak pędzi w dali dal? Jaka tęsknota go tam gna? Niebieski oczu jasny blask, niebieski oczu srebra żar. Burza czy słońce, smark czy deszcz, on po swej miłej drodze jest. Serce ukoi czarna szatą melodia z jego stron. La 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 la. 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 Serce ukoi czarna szatą melodia z jego stron.
Staruszek świat nie wygląda na tyle lat. Staruszek świat jeszcze w klapie by nosił kwiat. Staruszek świat lubi wspomnieć niemodny czas, choć śpieszno mu.
Se ne saluta ne se ne saluta la cavaga. E chiuta puoi tornare a puoi venuta sta sempre in casa. La capa vota vota torna torno a torna te. Lo core canta sempre notte al giorno, sposando le. Iammo, iammo,
Na zakończenie benefisu życzenia składali Janusz Szczęśniak, starosta powiatu chrzanowskiego, Antoni Szlagor, burmistrz miasta Żywca, wraz z Krzysztofem Greniem, przewodniczącym Rady Miejskiej Żywca oraz Markiem Regelem, dyrektorem Miejskiego Centrum Kultury w Żywcu. Życzenia składali także Mirosław Dziergas, dyrektor Wydziału Kultury, Turystyki i Promocji Powiatu Starostwa Powiatowego w Żywcu, Adam Potocki, dyrektor Trzebińskiego Centrum Kultury, Bożena Adamczyk, radna Rady Miasta Trzebini, sołtys Młoszowej wraz z zespołem ludowym Młoszowianki.